Patrzcie, ile mam już tych y, gunpowderów, sześćdziesiąt. A! Siemano, z tej strony Blow, a to kolejna mapka autorstwa F V Disco. Nie, to nie kolejna mapka autorstwa F V Disco. Tym razem zagramy sobie na mapce przygotowanej przez Hypixela. Jeśli nie znacie Hypixela, to może was nakieruję, że jest on autorem między innymi mapki o nazwie Herobrine Mansion, czyli tej, co teraz każdy gra, między innymi ja z Pingwinem. Mm, dobra, więc mapka nazywa się Creeper Survival, więc jak już można się nakierować, chodzi tutaj o to, że będziemy walczyć z creeperami, a raczej przeżywać ich. Dziwnie to zabrzmiało, przeżywać ich. No ale dobra, tutaj startujemy, startujemy, klikając ten czerwony guziczek. O, żółty magiczny guziczek. Dobra. I jak widzicie, pierwsza tutaj jest, tutaj jest liczba fal, ile przeżyliśmy, a tutaj możemy sobie kupić jakieś tam rzeczy za pieniądze, czy jak to tam nazwać, które tutaj się pojawiają! Pojawiają. Tak. I możemy na dwa sposoby te creepery zabijać, tak troszkę po cwaniacku i tak lamersko, ponieważ możemy o tak robić. Dokładnie tak. Ale drugim sposobem to jest po prostu zabijanie ich z miecza. A miecze mamy tutaj, możemy je kupić. Yy, chyba któryś z tych przycisków. Mm, no, więc mamy już drugą falę. I jak coś, to możecie robić oczywiście odpowiedzi wideo do tego filmu i mi je wysyłać. I wtedy możemy się zmierzyć. O, gincie, gincie, gincie. Dobra. Ten, ten sposób chyba jest na, na aktualną chwilę najprostszy i najłatwiejszy i w ten sposób będziemy jak na razie ich zabijać, bo inaczej to nie wiem, czy jakoś można. Dobra, i widzicie, yy, przy trzecim poziomie wypłynęła nam woda, więc możemy sobie tutaj wpłynąć. Mm, o, o, o. Dobra, tutaj możemy to nazwać pieniążkami, ja to tak nazywam. I tutaj mamy dwa, dwa pieniążki i możemy coś sobie za to kupić. Między innymi na przykład yy, yy, broń, armor, jakiś tam randomowo oczywiście, czyli na przykład z-, może nam się trafić diamentowy, jakiś żelazny, to też zależy. Jedzonko, jakieś potiony i unlock wave dwanaście, czyli będziemy mieć już falę dwunastą, ale to akurat kosztuje te dwie monety. Dobra, więc weźmiemy sobie na pewno broń. Kamienne. Nie lubię kamiennego. Yy, T N T to nie chcę. Armor może mi się przyda. Okej. No może być. Choć lepiej. Cieszyłbym się z napierśnika. No ale spoko. Nie ma co narzekać. I teraz podchodzimy do tego przycisku tutaj. Mm, i go klikamy. Okej. O, nie dostaję. Dobrze. I teraz czwarta fala nam odpali. Tutaj nam zniknie woda. Okej, gincie, gincie, gincie.
Nie no, jak na razie wydaje się, że to jest bardzo proste, banalne i w ogóle. Jednak już przy dziesiątej fali zaczyna się naprawdę wielki hardcore, co, co prawda ja jeszcze nie dobiłem do dziesiątej fali, no ale myślę, że tak będzie, o ile w ogóle przeżyjemy. Jest, pięknie. Potionów raczej tam nie będę kupował, ponieważ w grze, w Minecrafcie nie używam potionów, ja tak to zauważyłem, więc myślę, że nie ma sensu tego kupywać. Okej, tu mamy już jeden pieniążek. Mm. Gin, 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 gin! Au, au! Z dwudziestu stron, tak, pięknie. Dobra, gin, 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 gin. Co do teksturpaka, który mam, to jest to teksturpak e, autorstwa E V Disco. W ogóle nie wiem, czy on jest pod... Czy on jest rekomendowany pod tą mapkę. Po prostu miałem najpierw zrobić filmik z mapki E V Disco, ponieważ jeszcze jedna mi została. Mm, no ale to nie wypaliło, ponieważ ta mapka nie działała i tak się męczyłem, męczyłem, męczyłem dwadzieścia minut, żeby to nagrać i nic, i nic po prostu, więc kicha. Dobra, wpłyńmy sobie tu i co sobie kupmy jakieś nowe rzeczy. Mm, na pewno kupmy sobie jedzonko. To jest pewne, dobra. Mamy dwa cooked chicken. E, i może jeszcze ram, randomowy armor, co wy na to? Dobra, bierzmy. O, jak pięknie, diamentowe, pięknie. Dobra, więc myślę, że już możemy stąd zejść i dawać następną falę. Mm, poza tym e, za niedługo planuję stworzyć taką live'ową serię, gdzie będziemy sobie grać na live'ach, w, prawdopodobnie w piątki, chociaż nie jestem tego pewny. Mm, I były, jak wiecie, live ostatnio z Izą, au! I cieszę się z jednej strony, że nie powiedziałem, kim jest Iza, ponieważ bardzo fajnie czytać wasze o, o, różne teorie spiskowe na ten temat, czyli na przykład y, Iza Blow jest twoją kuzynką albo coś takiego. Myślę, że ciekawscy w najbliższym czasie się tego dowiedzą. Chociaż po live'ie myślę, że można wywnioskować, kim jest dla mnie Iza. Dobra. Okej. Okej, okej, okej. Wow. Ósma fala. Ciekawe, do której wy dotrzecie. Jak coś, to oczywiście link. A strzelają, strzelają, strzelają! Nie, ja nie chcę ginąć. Nie, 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 nie. Fuck. Dobra, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj. Gin, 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 gin. Myślałem, że jest jeden. Ale jednak nie. Jezu. Fuck. Po tej mapce to można... Au, nie lubię tego dźwięku wybuchania, no ale dobra. Udało nam się przeżyć i zaraz będzie dziesiąta fala! Dziesiąta, okrągła liczba, więc myślę, że nie idzie mi tak źle, chyba. No nie wiem. Mm, co teraz wziąć? Co teraz wziąć? Co teraz wziąć?
Hmm, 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 hmm. Potionków nie będę używał. T N T na tych bedrockach, czyli na tym, nie wiem, czy to mi się przyda. Mm, tak kusi mnie armor, ale jak mi wypadnie to albo to, czyli helmet lub leginsy, no to będzie głupio, no ale dobra. Helmet. I to jeszcze żelazny, rozumiem, jakby diamentowy, a tu nie. Ale dobra, jeszcze weapon. <sighs> Dobra, no nie przyfarciło nam się, nie przyfarciło się nam. Dobra, idziemy dalej, walczymy im z nimi. Mm, Okej, klikamy przycisk. Pam, pam. Patrzcie, ile mam już tych y, gunpowderów, sześćdziesiąt. A! Fuck, fuck, fuck. Skąd oni się wzięli? Z dupy. Okej. O. Dobra, gin, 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 gin. Pięknie. Dobrze, dobrze, dobrze. No, no, no. Widzicie jeszcze? Nie ma was, dobra. Mm, jedenasta fala. O! Nie, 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 nie. Jeszcze na głowę mi spadajcie, tak pięknie. Fuck, plecy, plecy, plecy. Nie ma tak robić mi plecy, super. Dobra, jeszcze tutaj, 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 tutaj. O! Dobra, z tej strony jeszcze tych dwóch, dwóch, dwóch. Dwa ogórki, a nie, jeszcze trzy. O, no. Jeszcze tamtych nie zabiłem, a już mi się pojawiają. No, gi-, iń. Jest, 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 jest. Pięknie. Wykurzyłeś ich wszystkich, jeszcze tu. Zauważcie, że oni idą. Przegrałem. Idą na dwa hity, więc to tyle z tej mapki. Mam nadzieję, że mapka wam się spodobała, chociaż zbytnio się nie popisałem, ponieważ tylko przeżyliśmy dwanaście lub jedenaście fal, nie jestem tego pewny. Jak coś, to róbcie odpowiedzi wideo do tego filmu, jeśli oczywiście chcecie się podzielić swoim wynikiem, albo po prostu napiszcie w komentarzach: blow, ja zdobyłem ten i ten wynik. I to tyle, więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten wam film się spodobał i oczywiście jak zawsze zachęcam was do skomentowania, ocenienia i zasubskrybowania kanału. No, więc dzięki i do usłyszenia, trzymajcie się, cześć! Tylko dwanaście fal.